No, z tej strony Natan, witam was w odcinku z Minecraft Survival. Minecraft Survival, drugi odcinek. Wczoraj była premiera. Dzisiaj też. Dobrze. Dzisiaj mamy czwartek. Dobrze. Okej, idziemy na wydobycie jakichś surowców. Mamy drewno w sumie. Idziemy do naszego magazynu. Mamy drewno, mamy też kamień, ale kamienia mamy małe zapasy, więc rozpocznijmy sobie kopać kamień. Znajdziemy może jakieś żelazo, które przyda nam się w dalszej rozbudowie tego serwera, światoserwera. No. Dobrze, no to robimy sobie tutaj o. O, proszę. Cyk, cyk. Tu będziemy mieli zejście w dół, nadal w dół. Musimy zrobić nowy kilof. Po pierwsze, że nam się niszczy, a po drugie potrzebujemy lepszego sprzętu. To musimy znaleźć żelazo. No ale najpierw musimy znaleźć te żelazo. Żelazo. Najpierw musimy znaleźć. Okej. Trochę dirtu też nie zaszkodzi. O, dobrze. Nie zaszkodzi trochę dirta. Też dirt się nam przyda. To takie drobnostki, ale się zawsze w minecraftowym życiu przydają. Nie? Zawsze takie coś jest, że potrzebujesz dirta, a nie masz dirta, bo uważałeś, że dirt to jest dla nubków, no a teraz potrzebujesz dirta. Albo na przykład zabudować jakąś dziurę, no ale czemu tu nie ma żelaza? Dobra. Pokopmy. Jeszcze trochę. Dziś jest w sumie piękna pogoda. Szkoda, że tu nie ma kordów. Dobra, kopiemy, bo już zaraz nam się kilo wyczerpie. Jest! Idealnie mamy żelazo na... Dobra. Dobra.
Okej, mamy 5 sztuk żelaza. Dobrze, udało nam się zdobyć te cenne żelazo, na które chyba zrobimy sobie kilof i siekierkę. Bo tam jest dużo w sumie tego żelaza. Dobra, niech to się przepala. Ja zabiorę i troszkę tego włożę. To przerobimy na pochodnie. No. O, jeszcze troszkę zrobimy tych pochodni o 34, żeby było. Na szybko zrobimy też, odłożymy sobie kobla, żebyśmy mieli więcej miejsca troszkę. Okej, to sobie odłożymy. Dobrze. To sobie odłożymy. Teraz weźmiemy trochę drewna i 3 kobla. Dobra. Żeby zrobić sobie na szybko ten kilo, bo przecież musimy coś wykopać, nie? To musimy sobie szybko zrobić. A, kilo. Na szybciaka, dobra, i jedziemy wykopać te żelazo. Okej. Tutaj dobrze, że zauważyłem to żelazo, no bo jest ciemno masakrycznie. Jest ciemno jak w nocy. Tutaj mamy jeszcze jedno żelazo. No i idealnie nam starczy na kilof i siekierkę. No ale kopiemy dalej. Dobra, tu już skręcimy, bo już wykopałem, to skręcamy. Może gdzieś w okolicy znajdzie się kolejne żelazo. W sumie tak może być. No ale wiecie, tutaj będziemy dużo kopali, no bo będziemy mieli wory tego normalnie. Będziemy musieli większy magazyn sobie zrobić. No. Będziemy chodzili po jaskiniach, jak będziemy szukali tych jaskiń. Ale to w następnych odcinkach premierowych. Bo ja będę chciał z tego Minecrafta robić same premiery. O wczesnych godzinach, tak? No bo nie chcę, żebyście wy siedzieli akurat o w poniedziałek do 21, żeby oglądać jeden moją premierę. No teraz w tydzień to będę o 15, 16 te premiery wstawiał, a w weekend właśnie o takich późnych godzinach, no bo w weekendy zawsze sobie siedzimy dłużej. Oczywiście w piątek też będę wstawiał o 21, no bo jutro, jak mamy piątek, to jutro sobota, nie? To dlatego. Okej. Cyk, cyk.
A może jednak zrobimy dwa kilofy żelazne, to będzie lepsza opcja niż siekiera, bo siekierę to zobaczcie, nawet nie mamy wyczerpanej, nie? Okej. Dobra. Węgiel. Dobra. Idziemy odłożyć zapasy. Idziemy zrobić jeszcze dwa kilofy. Dobra. Idziemy, słuchajcie sobie. Dobra, jesteśmy, już nam się tu wszystko przepaliło. Dobra, zbieraliśmy dużo kobla, więc sobie odłożymy. Okej. To wszystko sobie odłożymy. Weźmiemy dwa drewka. Zrobimy patyki. I tu. Dobra, stick. I robimy dwa razy kilof. Dobra, ten sobie tutaj właśnie uchowamy i idziemy kopać. On nam się przyda, bo jak znajdziemy diamenty, to będziemy od razu mogli sobie wykopać. A nie latać tam po innych jaskiniach, żeby zdobyć żelazo, żeby wykopać te diamenty. Dobra. Jesteśmy i wykopujemy. O, teraz o wiele szybciej będzie nam się kopać i będziemy o wiele szybciej tutaj zdobywali kamień, bo kamień też nam się przyda. Będziemy robili dom. O, tutaj znowu węgiel. Coś dużo węgla spotykamy w tych jaskiniach.
Czekajcie, ja zobaczę, ile tego nam brakuje od bedrocka. Zacznę kopać tam. Ej, jeszcze dużo. Dobra, musimy tu rozlać jakąś wodę i tam sobie schodzić. Kurna. Myślałem, że mi się uda ten trik, wiecie, zrobić. Dobra, stajmy tutaj i zobaczmy. Jeszcze tam brakuje. O, jesteśmy przy bedrocku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Dobra, zacznijmy tutaj kopać. Jesteśmy już prawie na poziomie bedrocka. O, już widzicie, nawet bedrock jest. Jesteśmy najniżej. No ale dobra. Ja tutaj w tym miejscu się pożegnam. No, więc ja się z wami żegnam. Pa, pa!